Proszę księdza Artura, w teologii i w posłudze duszpasterskiej funkcjonują takie określenia jak ewangelizacja, apostolstwo, nowa ewangelizacja. Renesans zaczyna przeżywać słowo kerygmat. Co to w ogóle jest?
To jest bardzo ważne słowo, dlatego że ono troszeczkę mi się wydaje, że w Kościele zostało zapomniane, chociaż ci, którzy grzebią w dokumentach i patrzą w dokumenty soborowe i to, co się działo wokół Soboru Watykańskiego II, to bardzo ważną rolę odgrywało pojęcie kerygmat, ponieważ kerygmat to jest to, co jest wspólne naprawdę dla wszystkich chrześcijan. Bez względu na denominację, w jakich jesteśmy denominacjach, kerygmat jest dla nas wspólny. To jest ta dobra nowina o Jezusie Chrystusie, która dotykając serca człowieka powoduje, że życie człowieka i jego serce się przemienia. Nawraca się. To jest to, bez czego nawrócenie nie jest możliwe.
Ale tak naprawdę w konkrecie to co to oznacza? To znaczy do tej pory mieliśmy ewangelizację, teraz nowa ewangelizacja, próbujemy to zdefiniować, no i wchodzimy ze słowem kerygmat. Czy to nie jest to wszystko to samo?
No właśnie nie, dlatego że my w Kościele mamy ogromne bogactwo. 2000 lat Kościoła nagromadziło, ja to bardzo lubię porównywać do takiej wielkiej, wspaniałej, pięknej katedry, w której znajduje się nawa główna, nawy boczne, znajdują się boczne kaplice i gdzieś w tym wszystkim gubi się nam Jezus. Może też to, że właśnie to całe nasze dziedzictwo i bogactwo może stać się przyczyną naszego upadku, ponieważ to tak jak w tej historii o księdzu, któremu ministrant ciągle ciągnie go za rękaw komży, kiedy niesie monstrancję i próbuje mu coś powiedzieć, a on ciągle nie ma dla niego czasu i w końcu się na końcu dowiaduje, o co ci chodzi. A on mówi: księże proboszczu, wszystko jest piękne, tylko że Pana Jezusa ksiądz proboszcz zapomniał włożyć do monstrancji.
No dobrze, a to w takim razie co do tej pory żeśmy go nie nosili? No przecież tak szczerze mówiąc, kerygmat, katecheza, nowa ewangelizacja, apostolstwo, jak to ludzie mają wszystko pojąć? No bo teraz wszyscy mówimy najważniejsza katechizacja. No teraz przychodzi ksiądz Artur na szkołę liderów i mówi, kerygmat ewangelizacyjny w parafii jest ważny. Jak to rozróżnić, żeby się to ludziom nie pomieszało, już nie mówiąc o księża?
Ci, którzy zaczynają praktykować, nic się im nie miesza. Najgorzej jest, kiedy tylko człowiek chce to zgłębić teoretycznie. Natomiast myślę sobie tak, my w kościołach i tu na pewno wielu ludzi, których byśmy zaczepili na ulicy i spotkali i zapytali się o kazania, które słyszą w kościołach, mówiliby nam o tym, że są moralizowani. I my sami jako księża, myślę, mamy takie wyczucie, że bardzo często mówimy do ludzi takie kazania, które mówią im o tym, jak to oni lepsi powinni być. Ale niby dlaczego powinni być lepsi? Skąd wziąć tę siłę? Nieraz człowiek orze dosłownie nosem po ziemi i nie może się podnieść. I my zamiast mówić mu o Jezusie Chrystusie, który jest w stanie go podnieść, o Jezusie Chrystusie, którego jeżeli zaprosi do swojego życia, to on może żyć mocą błogosławieństw, może żyć mocą Ewangelii, my go moralizujemy.
I dlatego kerygmat nie ma w swojej treści moralizowania. Kerygmat mówi o prawdzie, o Bogu, który będąc kochającym Ojcem w miłości pragnie człowiekowi przywrócić pamięć. Jesteś stworzony przez Boga i dla Boga. Twoje życie jest stworzone do wieczności. I człowiek, który jest ukochany, który czuje się ukochany, odkrywa bardzo szybko, bardzo łatwo. Nie trzeba tego człowiekowi wmawiać, bo on ma to doświadczenie. Jestem grzesznikiem. Ja potrzebuję jakiegoś ratunku, potrzebuję, żeby ktoś mi pomógł, bo sam nie jestem w stanie tego rozwiązać. I wtedy my jesteśmy właśnie po to, aby pokazać, słuchaj, jest ratunek. Tym ratunkiem od Boga dla ciebie jest Jezus Chrystus, którego On posłał, który przyszedł jak człowiek, przyszedł jak człowiek, stając się w ludzkim ciele, przychodząc, aby wyciągnąć cię z tego twojego problemu, aby wyciągnąć cię z twojego bagna, aby wyciągnąć cię z twojego grzechu, z tej trudnej sytuacji.
Ksiądz Artur mówi o ludziach, którzy chodzą do kościoła, ale młode pokolenie no nie upatruje w kościele jedynego Zbawiciela, bo sobie radzą często bez Chrystusa, tak przynajmniej im się wydaje. Są bardzo konkretni, utylitarnie patrzą na życie. No i teraz my mówimy, dla nich mamy głosić kerygmat. Przecież ich w ogóle w kościele nie ma. Teraz jak po nich wyjść?
I dokładnie w tym kierunku zmierzamy, że po to przeżywaliśmy rok wiary, aby tak napełnić się wiarą, odnowić wiarę w sobie, byśmy już w końcu nie mogli wytrzymać w naszych kościołach i żebyśmy wyszli na place naszych miast, naszych wiosek, żebyśmy wyszli do szkół, żebyśmy wyszli do środowisk, tam gdzie są ci młodzi ludzie, po to, aby z nimi być. Kiedy byliśmy we Francji, zrobiliśmy takie zaproszenie dla młodzieży, która mieszka w rejonie Szampanii i okazało się, że nikt na to zaproszenie nie odpowiedział. Ani jedna osoba młoda nie przyszła do kościoła. Byliśmy zdumieni, więc poszliśmy ich szukać. Znaleźliśmy ich w salonie tatuażu. I okazało się, że w tym salonie tatuażu od słowa do słowa doszliśmy do bardzo głębokich tematów, gdzie ludzie zaczęli opowiadać o swoim życiu i oni zaczęli mówić o tym, że oni potrzebują Jezusa. Kiedy my, ja już jestem trochę wiekowy, ale moi młodsi bracia i siostry, którzy z nami byli, kiedy zaczęli im opowiadać o Jezusie, będąc młodymi chłopakami i dziewczynami, oni byli zafascynowani tym. I okazało się, że to wyjście nasze tam, gdzie oni żyją, przyprowadziło ich z powrotem do kościoła. Następnego dnia umówiliśmy się na spotkaniu proboszcza, a wieczorem zrobiliśmy adorację Najświętszego Sakramentu. Niektórzy z nich po raz pierwszy spotkali się z rzeczywistością Najświętszej Eucharystii.
Z tego wynika, że trzeba szukać, trzeba wyjść. I to, co robimy, kształcenie tych liderów nowej ewangelizacji, wydaje się, ma taki sens. Ale Boże drogi, no, przygotować kogoś do tego, żeby był ewangelizatorem, to jest teoretyczna sprawa. Czy to, co my robimy tak w teorii, to się w praktyce da przełożyć na to, żeby tego Chrystusa zanieść tym, których tutaj nie ma w Kościele?
No właśnie, myślę, że to wcale nie jest sprawa teorii, bo w momencie nawet, kiedy my Głosimy Ewangelię w sali wykładowej, to my musimy mieć świadomość tego, że my głosimy Ewangelię, my głosimy Chrystusa i ten Chrystus dotyka serc ludzi. Dzisiaj nawet w czasie tego wykładu, kiedy miałem okazję dzielić się różnymi rzeczami, widziałem, jak zaczynają zapalać się oczy niektórych osób. Niektórzy później podchodzili i mówili, że było im to bardzo potrzebne, ponieważ kiedy głosimy Ewangelię, kiedy głosimy kerygmat, to naprawdę dotyka serca człowieka. To naprawdę dotyka serca człowieka. I to jest, myślę, ogromna siła. I to nie jest kwestia tylko teorii, dlatego że w momencie, kiedy my głosimy kerygmat, Jezus posyła nam swojego Świętego Ducha, który porusza nasze serca i to powoduje, że my przeżywamy nawrócenie. A nawrócenie, ono dopełnia się w tym, że ja nie mogę tego zatrzymać dla siebie. Ja muszę tym się podzielić. I tutaj przychodzi cała sfera przygotowywania do tego. Możemy uczyć człowieka, żeby dobrze, pięknie mówił, żeby używał pięknego języka polskiego. Możemy uczyć człowieka, żeby właściwie stawiał akcenty, czy zdaniowe, czy wyrazowe, czy akcenty wypowiedzi. Możemy uczyć człowieka, żeby to, co on wie, to, co on potrafi, przedstawił w formie pantomimicznej, w formie teatralnej, w formie jakiejś aktywizacji ludzi, do których będzie mówił. Więc jedno drugiego zupełnie nie wyklucza, a wzajemnie się uzupełnia.
Rzeczywiście mamy sporo środków przekazu oraz coraz mniej do powiedzenia. Dlatego też ważne jest, żeby w takiej szkole liderów ewangelizacji nie tylko uczyć form duszpasterzowania, ale uczyć, jak kochać Jezusa, albo jak inaczej, pozwolić się ukochać Jezusowi.